Na samym początku właściwie nic nie trzeba robić, ponieważ to pracodawcy sami nas znajdą, sami nas zatrudnią, sami posadzą przy biurku i sami powiedzą, co trzeba robić. Wszystkie inne rzeczy z automatu przyjdą, bo jak będzie kasa, to będzie i dziewczyna, która się stanie żoną. Będzie kasa, to będzie i samochód. I dziecko się pojawi, skoro jest dziewczyna i kasa, i samochód. I pojawi się dom, bo te rzeczy wcześniejsze się pojawiły. Więc to jest po prostu automat. Jest druga ścieżka, trudniejsza, ścieżka przedsiębiorcy, która na samym początku nie jest usłana różami i później też nie jest usłana różami, ale myślę, że dla niepokornych dusz i dla tych, którzy przez całe studia szukali i jeszcze nie znaleźli i przez całe studia czuli, że to nie jest to i że potrafią tworzyć, kreować i potrafią robić ciekawe rzeczy i szukają wyzwań, no to ścieżka przedsiębiorcy jest okej, tylko tam nie jest łatwo. Tam jest gruba praca nie tylko na etat, albo właściwie w ogóle nie na etat. I nie zawsze się dostanie kasę na koniec miesiąca. Dużo ryzyka, ale też jak się uda, dużo satysfakcji. Jeżeli się uda, to zazwyczaj nie samemu, tylko w zespole, więc będzie się miało kumpli na całe życie.